Ewa Pilipczuk. Nasze lato dłuższe. Tak niedawno jeszcze źdźbło trawy bladawe spod zeschniętej darni wyglądało skrycie. Między paprociami pachniały konwalie. Lustro stawu lśniło kaczeńców odbiciem. Teraz w gęstwie krzewów umilkły słowiki. Pisklęta bocianów z gniazd już wyglądają. Malwy się wpisały w pejzaż sielskich rycin. Błękitne cykorie szepczą na rozstajach. Nasze lato dłuższe niż tętno przyrody. Czas je wolniej skrywa w jesieni woale. Spijaj ze mną, miły, tę ulotną słodycz, zanim złotych liści zawiruje balet.